Witamy, witamy. Jesteśmy na e, pierwszym konkursie piaskownicy. Zobaczcie. To jest pie, pie, pierwszy, pierwszy konkurs piaskownicy. To jest naj, najmłodszy zawodnik. To jest zawodnik ma ile?
Cztery.
Cztery. Cztery lata, widzicie. Także jesteśmy. Pogoda nie przeszkadza.
No to dawaj, no to kop, kop, kop szybko. Tam jest tysiąc monet.
Pięknie się przejaśnia już.
O kurde.
Także zobaczcie. A jaka nagroda jest? Jaka jest główna nagroda będzie w tym konkursie?
A, to już będzie niespodzianka.
A, będzie niespodzianka.
O, uścisk prezesowej.
Uścisk prezesowe i na pewno jakieś na...
I nie tylko.
Przytulas, o kurde.
Także widzicie, pięknie się słonko przebija. Także kto jeszcze nie był, także zapraszamy. Terenin Festyn.